Dzień dobry kochani, witam na moim kanale poświęconym nagłośnieniu sprawy korupcji w Sądzie Rejonowym w Słupsku i usiłowania zabójstwa na tle korupcyjnym. Jeżeli jeszcze nie zapoznałeś, nie zapoznałaś się z treściami na moim kanale, to oczywiście do tego zachęcam. Subskrybujcie kanał, dlatego że jak sama, jak tematyka jego wskazuje, jest to kanał ograniczany przez policję, dlatego warto zasubskrybować, żeby zobaczyć inne treści. I choć treści mogą być szokujące, to są niestety prawdziwe. Moje życie i życie moich dzieci od dziesięciu ponad już takich pełnych lat niszczy skorumpowana sędzia z Sądu Rejonowego w Słupsku, która nazywa się Olga Kurowska. I żeby całą sprawę pozamiatać pod dywan, po pierwsze pozbywa się dowodów w tej sprawie, nasyłając do tego policję, ale również usiłuje mnie zamordować, żeby cała sprawa została pozamiatana pod czarny jak smoła słupski dywan. Kochani, na moim kanale mówiłam już o tym, że e, e, robię w tej chwili nagrania prywatne, e, do których no, treść tych nagrań jest bardzo niekorzystna, jak możecie się domyślić, dla skorumpowanej, podłej sędzi. W nagraniach omawiam horror mój i moich dzieci i są to czysto prywatne moje działania, tak? Czyli nie robię w tej chwili państwowo nic, nie chodzę po prokuraturach, nie proszę się po służbach, nie czasy chodzenia mojego od Judasza do Kejfasza w Polsce skończyły się, tak? I kochani, Kurowska naturalnie wie o tym, że tak jak można było sprawę zamiatać pod dywan państwowo, tak prywatnie jej się to nie uda, tak? Czyli w momencie, kiedy dowie się moje otoczenie, dowiedzą się moi przyjaciele, wieloletni znajomi, jacyś współpracownicy, pracodawcy, dowiedzą się, co się stało przez dziesięć lat mojego życia z jej rąk, tak? Z rąk mojej podłej oprawcy, ludzie będą reagować. No i teraz słuchajcie, jak ciężko jest mi nagrać po prostu horror dziesięcioletni, opowiedzieć, tak, na nagraniach głosowych. To już na moim kanale na ten temat sygnalizowałam co najmniej kilkakrotnie. W tym konkretnym nagraniu, w tym filmie chcę Wam powiedzieć, do jakiej sytuacji doszło w Czechach, kiedy pracowałam przy inwentaryzacjach dla firmy Invent, słuchajcie, mając apartament z dwoma innymi paniami, tak? No i słuchajcie, kochani, wielki apartament, który możecie zobaczyć na moim kanale, dostałyśmy w trójkę, spałyśmy tam w trójkę, w jednej sypialni nocowałyśmy w trójkę, I słuchajcie, do czego doszło, tak? Doszło do tego, że ponieważ w takich małych portfelikach, jak widzicie tutaj, w takich portmonetkach bardzo często trzymam swoje nośniki pamięci z danymi, tak? Między innymi pojechałam do Czech oczywiście z pendrive'ami, z kartami pamięci, które znajdują się w tej, w tym portfeliku, tak? W tej saszetce. No i słuchajcie, co jest istotne, podzieliłam sobie w ogóle też nośniki pamięci na te ważne i mniej ważne i po prostu nie spuszczałam z oka jednej z takich właśnie portmonetek, choć zazwyczaj one są wszystkie tutaj, widzicie, w takiej kosmetyczce i są też pogrupowane. Nie jest tak łatwo dojść do tego, co ja gdzie mam, tak? Trzeba mieć na to czas. Lisy zazwyczaj tego czasu nie mają, tak? Czyli nawet jeżeli uda im się na chwilę dopaść do tych nośników, do tych kart pamięci czy do pendrive'ów, nie są w stanie tak na szybko czegoś zrobić, potrzebują na to czasu. No i tutaj mieli jedną panią, która ma na imię Irena, panią zresztą bardzo nieprzyjemną z samej twarzy, z wyglądu, która tak się zdarzyło, że była ze mną w jednym pokoju i która umożliwiła lisom jak najbardziej wejście do naszego pokoju i umożliwiła lisom w środku nocy wyniesienie tej oto portmonetki, żeby właśnie nagrania prywatne sfałszować. Słuchajcie, nagrania prywatne tutaj w tej saszetce były na dwóch nośnikach pamięci, w sumie nawet na więcej można powiedzieć, bo ja porobiłam kopie, jednak takie główne, które miały być przekazane tak konkretnie, konkretnym osobom, już były przygotowane przynajmniej z pierwszym wykazem nagrań, którego już było bardzo dużo, z niego było już informacji, tak, w momencie, kiedy ja wyjeżdżałam do Czech. No i słuchajcie, do, co się stało, tak? Czyli idąc spać na noc, słuchajcie, tak jak tutaj mamy poduszkę, widzicie, i ona jest ubrana, wsadziłam w środek tą oto portmonetkę, wsadziłam w środek w poduszkę, poduszka była w tą stronę, tak? Czyli jak ja śpię, od tej strony nikt nie jest w stanie wyciągnąć. Tutaj jeszcze było właśnie fajnie, bo było od ściany, tak? I nikt nie jest w stanie wydobyć tej portmonetki spode mnie, kiedy ja śpię. No słuchajcie, trzeba co najmniej chloroformu, żeby mnie uśpić, bo wystarczy, że mnie dotkniesz w nocy, kiedy ja śpię, że chcesz mi coś spod poduszki wyciągnąć, tak? I ja już będę o tym wiedziała. I kochani, skąd to wiem? Stąd, że rano, kiedy się obudziłam, już nie ta saszetka była w środku w poduszce, tylko ta.
W tej konkretnie portmonetce, którą zresztą dostałam od mojej córki, przywiozła ją z Barcelony, jak widać zresztą. Tutaj są, słuchajcie, karty do bankomatu, tutaj nic takiego szczególnego nie ma. I słuchajcie, znalazła się pod poduszką ta. Oczywiście, kiedy wsadzałam to wieczorem pod poduszkę, to było jasno, miałam lampkę zapaloną w pomieszczeniu, wiem co wkładam, wiem co i dlaczego, tak, więc znam zawartość tej portmonetki. No i słuchajcie, co się stało w momencie, kiedy zaczęłam weryfikować te nagrania, tak, to już Wam powiem. Nagrania, które są tutaj wrzucone na jakiś tam pendrive, zostały przegrane z komputera. Nagrania mają różnicę kilkunastu, piętnastu, osiemnastu minut pomiędzy nimi a nagraniami tymi samymi, sporządzanymi w tym samym dniu na inny nośnik pamięci, czyli na kartę, tak? I karta pamięci wsadzana do tego telefonu nagrywała dokładnie z maksymalną różnicą trzech minut podczas zapisywania przez komputer nagrania dochodziło do różnicy trzech minut. Żeby na nagraniach sfałszować jakieś dukania, żeby moje rzekome oczywiście, tak, żeby sfałszować w momentach, gdzie y, naprawdę jadę po Kurowskiej, tak, gdzie nie czaję się, tylko jadę po bandzie po prostu, kim jest ta podła pani, tam w tych momentach nagrania są przynajmniej na karcie pamięci, e, którą właśnie wyciągam z tego oto starego telefonu, przynajmniej tam są sfałszowane, tak? I jest to absolutnie widać, już w tej chwili jestem po weryfikacjach wielu z tych nagrań, więc wiem, o czym mówię, prawda? Już zdążyłam na, od tamtej pory dobrze sprawdzić, co tu się stało. No tak jak Wam powiedziałam, żeby dostać się do tej portmonetki, to nie było proste, dlatego że ja ją miałam przy sobie nawet w pracy, tak? Miałam ją przy sobie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i nie ma takiej możliwości, żeby ktokolwiek wziął ją w swoje dłonie. To się stało w nocy, to się stało, kiedy było wsadzone w, w poszewkę od poduszki, czyli po pierwsze już domniemam, że grupa użyła jakiegoś chloroformu czy innego znów gazu usypiacza, żeby to w ogóle wydobyć. No i drugie, sobie specjalnie prześmiewczo podłożyli inną saszetkę, żeby było zabawniej i fajniej. O zorganizowanej grupie przestępczej, która zajmuje się tego typu procederem, mówimy tutaj oczywiście o policji, tak, skorumpowanej Kurowskiej, policji, która jest na jej sługach, tak, to są państwo, którzy pracują dla skorumpowanej sędzi. W Polsce mamy taki system, że policja to są po prostu e, wojska, jak ja to mówię, na, na sługach takiej właśnie skorumpowanej, podłej sędzi. Między innymi, nie tylko oczywiście, tak? Policja wykonuje polecenia takich właśnie cwaniar, które nabrały się łapówek, zniszczyły życie zwykłych ludzi, w tym w moim wypadku zniszczyła życie niepełnosprawnego dziecka, tak? I Słuchajcie, no dla mnie rozróżnić jedną saszetkę od drugiej, rozreż-, roz-, zawartość ich, jak mogę Wam, jak możecie się domyślić, to jest po prostu śmieszne, tak? Dlatego, że ja wiem doskonale, co jest w której portmonetce, co w której trzymam, kiedy, co wkładałam pod poduszkę, więc tego typu pogubienia mnie, jak pani Kurowska chciała, możecie oczywiście zobaczyć. Kochani, na moim kanale będziecie jeszcze widzieć więcej na ten temat, dlatego że dowiecie się, przynajmniej pokażę Wam długości nagrań, tak? Będziecie mogli zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy nagraniem i nagraniem sporządzonym w tym samym dniu, o tej samej godzinie, właśnie gdzie jedno nagranie robię na komputer, a drugie robię na kartę pamięci. I pokażę Wam, jak jedne z nagrań potrafią się zgrać idealnie co do prawie sekundy, a inne właśnie, które już wpadły od momentu, kiedy te nośniki, o których Wam mówię, wpadły w ręce lisów, będziecie widzieć te kilkanaście minut, tak? Po piętnaście minut różnicy będzie pomiędzy jednym i tym samym nagraniem robionym, prawda, na innym sprzęcie, na inny nośnik. Także tego typu cwaniackie zagrywki chciałam Wam tylko krótko pokazać, do czego tu doszło, w jaki sposób to się stało. Obiecałam moim widzom stałym, którzy znają tę sprawę, znają mój kanał, że właśnie opowiem Wam, co tu się stało, jakim cudem nośniki wpadły w ręce grupy. Kochani, jesteśmy w tej chwili w hostelu pod y, Szczecinem, przy samej granicy w Gryfinie. W tym hostelu spędziłam y, pięć nocy, a cztery dni. Będę się z niego wymeldowywać, dlatego że przez pięć dób zapłaconych po siedemdziesiąt pięć złotych na dobę, co miało być, prawda, tanio, udało mi się zrobić tutaj jedynie trzy nagrania moje prywatne, gdzie opowiadam już drugą część tej historii, czyli opowiadam horror, który miał miejsce w Poznaniu, po, kiedy Kurowska wypędziła mnie z mojego rodzinnego miasta, wyprowadziłam się do Poznania i opowiadam horror poznański, prawda? I słuchajcie, udało mi się tutaj zrobić dosłownie trzy nagrania, dlatego że do dwóch pokojów domeldowane są słupy. E, Tutaj sam pokoik mam samodzielny. E, Jak widzicie tutaj pomimo szczeliny pod drzwiami mam ręcznik, ręcznik jest moczony i nic się nie dzieje podczas sporządzania nagrania. Natomiast mamy tutaj, słuchajcie, bardzo dużo możliwości w pozostałym zakresie. Jest taki korytarzyk, którym później idę, prawda, po sporządzeniu chociażby nagrania wychodzę na korytarz, później mam taki wielki, tam mam kuchnię, mam toalety i zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że kiedy już nagranie jest sporządzone, kiedy zapisałam je na dyskach, wychodzę do toalety, wychodzę czegoś się napić, czy przygotować coś do jedzenia, wtedy już są przygotowane pomieszczenia taką chemią, że wystarczy kilka oddechów, czasem nawet dwa i dostaję bardzo wysokiego ciśnienia, bardzo źle się czuję, pomimo że tutaj w pokoju przy tych drzwiach dosłownie tylko dół zabezpieczony, czuję się świetnie, tak? Więc słuchajcie, są, no są dwa słupy, ja wiem nawet kto i chciałam się pokusić o to, żeby nagrać twarze tych ludzi, jednak kiedy włączam telefon, a siedzę sobie w kuchni i panowie się kręcą, specjalnie mnie zagadują tak, żebym nie mogła ich nagrać, tak? Więc nie jest to takie proste do zrobienia. W kuchni jest, słuchajcie, kamera, też można by było na gorącym uczynku złapać, kto przychodzi do pomieszczenia, zanim ja do niego wejdę. Tutaj dochodziło do takiej sytuacji, że pan, który wiedział, że ja gotuję, przygotowuję sobie posiłek, wchodził do kuchni trzykrotnie i wyrzucał za każdym razem nasączone papierki do kosza na śmieci i tego kosza nie zamykał, tak? Czyli w momencie, kiedy ja się poruszam koło zlewu, koło blatu, a kosz stoi otwarty, to już mogłam się nawdychać substancji toksycznej, tym bardziej, że parowały podczas, no wiadomo, garnki wytwarzają parę podczas gotowania. Więc słuchajcie, z racji tego, że nie dało się na spokojnie wszystkiego tutaj zgrać, nie będę przedłużać, nie będę tutaj nocować, nie będę też opowiadać na kanale, gdzie to będzie dalej nagrywane. Będzie w każdym razie, kochani, robione bez żadnych, yy, jak to powiedzieć, bez kompromisu, tak? Czyli Kurowska ze swoimi wojskami, niezależnie od tego, co wymodzą, nie spowodują, że nie będę tego nagrywać, że nie będzie kompleksowo opowiedziane. Będzie, to są nagrania dla moich przyjaciół, są nagrania prywatne, nie interesuje mnie, co państwowo pani Kurowska wyprawia ze swoimi lisami. Są to nagrania prywatne, które miały być po pierwszej części nagrań przekazane osobom prywatnym, a właśnie nie są ze względu na to, że chcę dać więcej informacji, więcej od razu, skoro jestem na co dzień traktowana tak niebezpieczną dla życia chemią, żeby było znan, żeby przynajmniej dziewięćdziesiąt czy dwie trzecie, chociaż dziewięćdziesiąt procent czy dwie trzecie mojego horroru było wiadomo z tych nagrań i żeby było wiadomo, co do tej pory się wydarzyło, tak? Więc nie będzie tutaj żadnego zmiłu, jeżeli chodzi o to. Kochani, to nagranie będę kończyć, bo nie chcę przedłużać. Tak króciutko, tylko chciałam Wam pokazać, w jaki sposób tutaj zostało to zakombinowane. Tak jak macie tutaj poduszkę, tam miałam identycznie, wsadziłam sobie, czego już, słuchajcie, naprawdę od wielu miesięcy w ten sposób nie robię, a że akurat wtedy wróciliśmy z tych magazynów, z tej, z tej pracy i ta saszetka była przygotowana z nośnikami, to stwierdziłam, że tak zrobię. No nie było, jak widzicie, to opłacalne, dlatego że musiałam poświęcić kolejny czas na weryfikację, tak? To też lisy, słuchajcie, liczą na to, że Dzięki, że w momencie, kiedy oni podmienią coś z tych nagrań, coś sfałszują, coś skasują, to ja będę, słuchajcie, ślęczała z samą weryfikacją wiele dni. Wierzcie mi, że nie zrobiłam tego, tak? Że nie, po, zamiast weryfikować do oporu, nagrałam trzy kolejne nagrania, za chwilę zrobię kolejne, tak? Czyli y, opowiem w całości poznański horror. Nie będzie żadnych y, ograniczeń w tym zakresie. Jeżeli nie tu, to zrobię to gdzie indziej, a jeżeli nie w Polsce, to za granicą, tak? Nie będzie, słuchajcie, tutaj sytuacji, gdzie Kurowska będzie mi wyznaczała, wytyczała, co jeszcze mam zrobić prywatnie, tak? I żadne lisy nie pomogą. To jest tylko stricte, czysto prywatnie, tak? To, co ja w tej chwili robię, to są działania prywatne. Kochani, pozdrawiam Was wszystkich, ściskam Was mocno, dziękuję, że jesteście na moim kanale, wszystkich moich stałych widzów serdecznie pozdrawiam, a nowych bardzo proszę, zostańcie na dłużej, subskrybujcie kanał, takiego skandalu nie znacie, nie znacie tak potężnie poważnej sprawy w Polsce. Jest to jedna z największych kryminalnych spraw w naszym kraju. Ściskam wszystkich, pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym filmie.